Siema, z tej strony WatchMe, a to kolejny odcinek z tej serii Hero Zero Pl22 oczywiście. Możecie słyszeć w tle jakieś odgłosy samochodów albo no ogólnie jakieś odgłosy, ponieważ nagrywam to w samochodzie, wyjebali mnie z domu. Nie no, śmieję się, ale czekam na kogoś w samochodzie i tak sobie myślę, że no zawsze tak czekam i nie mam co robić, więc sobie nagram odcinek, bo w domu pewnie mi się nie będzie chciało. A tu sobie trochę pogadam, może ludzie nie będą na mnie patrzeć jak na debila. To może krótko, co się zmieniło na tym serwerze i ogólnie. Na YouTubie zauważyłem, że trochę ludzi zaczęło nagrywać z tego PL-a, bardzo fajnie się cieszę i propsuję takie zachowania, ponieważ w ten sposób PL22 się jakby wiecie rozwija, popularyzuje i no więcej ludzi o nim gada i też więcej ludzi może na nim zacząć grać. Pozdrawiam bardzo serdecznie Tesie, spoko tutaj ciśnie i właśnie się bije z nią w TTD. Jak możecie tutaj popatrzeć sobie, bije się z nią, chociaż no ja już się ugadałem z Piotrkiem tutaj, że ja zajmuję top 10. No bo widzicie, popatrzcie się, jaka tutaj jest strata do Chruścika. No jest bardzo duża, więc oni tutaj już Ela i reszta nie mają szans się wbić, więc no nie ma się co bić o to miejsce, a pewnie Tesia będzie robiła wszystko przed 21 albo sobie coś zostawi, no a Piotrek chce wylecieć po 21, a ja dzisiaj po 21 nie dam rady, ponieważ idę na urodzinki. Idę na urodzinki sobie dzisiaj, no i tak o 20 pewnie nie dam rady, więc muszę wszystko wyrobić teraz. No i miałem też dużo expa, znaczy tego, dużo enki w telefonach, ale sobie ją po prostu zostawię na jutro, zrobię sobie ją, no bo bez sensu się bić o top 9 czy tam top 8, jak to i tak nie robi różnicy, a sobie po prostu może w kolejnym turnieju tygodniowym, czyli no od niedzieli po 21 zrobię tą enkę, znaczy no w poniedziałek i może wbiję się na top 10. Co więcej, jest jakiś event tutaj, myślałem, że on będzie mi tutaj leciał bardzo chujowo, ale jak możecie zauważyć, coś tam leci. Te najgorsze to są te zapasowe płozy, możecie napisać w komentarzach, co wam najgorzej leci. Fajnie, że tutaj ten exp się zbiera, wykorzystam sobie go na następne TTD oczywiście. Co jeszcze? Pojedynka sobie strzelę. Tutaj już zobaczcie, jak blisko do miliona jest z Irkiem. I no i sobie właśnie tak kontrujemy cały czas, chociaż tutaj Digi i Piotrek no są oporowi i kurwa <laughs> cały czas nas doganiają. Tak, nie wiem, kurde, jeszcze z pół roku i nas przegonią, nie?
Bo tam co tam jakieś 2 tygodnie czy co tydzień nadrabiają po kilka tysięcy honoru. My to, bo wiecie, bo oni dopiero zaczęli kontrować i to jest w ogóle co innego, jak zacząłeś dopiero kontrować, bo ci się chce i tak kurwa masz taką motywację i w ogóle. A my już jak z Irkiem kontrujemy tam któryś kurde miesiąc, to już nam się tak po prostu nie chce i no i też nie mamy kogoś, kogo ten. O tutaj właśnie napisane, że ze względu na święta odpuszczamy bandy. O to właśnie to uzgodniliśmy, no bo w sumie w święta to pasuje sobie odpocząć, spędzić czas z rodzinką, a nie napierdalać od rana. No i w sumie zapomniałem, co teraz mam gadać. Aha, no że my już tutaj jesteśmy starzy wyjadacze i nie mamy po prostu kogo gonić, no ale fajnie ten milion będzie wyglądał i no też fajnie go wbić po prostu. Co jeszcze? W lidze po prostu, no to piąte miejsce, czy tam czwarte, to mnie kurwa prześladuje, bo nie mogę się wbić wyżej. Tutaj są takie kocury, że masakra, a robię tych ataków naprawdę dużo. Wczoraj to jedyny był dzień, w którym nie zrobiłem chyba z 50 enki i myślałem, że po prostu wypadnę z top 10 po prostu, bo byłem w pracy ogólnie do 18, później odwoziłem kolegę na 18, takie pierdoły, później się zagadałem z kolegami do 23, nawet ponad i mi zostało chyba z 200 enki. No i kurwa nie miałem jak tego w ogóle wyklikać, ale na szybko tam chyba scykłem ze stówkę. Przerzuciłem chyba z 20 i tam z 50 poszło się rybka, czy nawet 70. No ale nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Co jeszcze? Oponki? No to bardzo krucho, no bo kurwa te łotry teraz są, jest HC na łotry i po prostu no staram się robić tak, że tam za oponki, że tam za jedną oponkę te 3 ataki pomijać tymi bateriami i tam pierdołami. No i tak lecą kurwa, a nie zdobywam ich w ogóle z niczego, nie? Więc tutaj pasuje się wspomóc jakimś pakiecikiem niedługo. Może sobie kupię te 150 oponek. Strzelę sobie atak, w ogóle są dalej to odwirowane misje i nie zapominajcie o tych kuponach. Nie zapominajcie o kuponach, które są dalej w kalendarzu i możecie sobie wykorzystać. Chyba że macie po prostu takiego świętego elfa, jak ja mam na przykład i podsyła codziennie kuponiki i z tego powodu jestem bardzo, no bardzo kurde szczęśliwy i bo nie muszę wchodzić, bo ja jestem leniem i bardzo dziękuję za to tutaj tej osobniczce, gdzie ona jest, gdzie tutaj się skrywa, później mi będzie pisać, że o, piszą do niej ludzie, o to, żeby podawali, no bo jak mi podaje kupony, to żeby im też podawała, nie? I później do mnie pisze, tutaj jest oto osobniczka. Bardzo, bardzo piękne konto. Tutaj trochę tam jej pomogłem. Trochę jej pomogłem tutaj chyba z towarzyszem i ogólnie no moja szkoła jazdy po prostu, nie? <laughs> Co więcej.
A miałem szukać tej misji i kurwa, no oczywiście, jak chcę jej znaleźć na odcinku, to po prostu sobie się żadna nie znajdzie, kurde, plącze mi się język. I no muszę sobie znaleźć jakąś sztabką, żeby to odwirować, po prostu nawet jakąś słabą misję, nie? Co więcej, na PL22 zaczął nagrywać Red, zaczęła nagrywać Tesia, ktoś jeszcze chyba zaczął nagrywać, nie wiem, ale no możecie do nich wbić, polecam ich bardzo serdecznie. Tesia ma fajny ten, no fajnie ciągnie po prostu i kurwa, że ciągnie, <laughs> że ciągnie temat i ogarnia tą giereczkę. I po prostu fajnie mi się jej słucha, nie? A Red no to jest taki spontaniczny i se gada, co se myśli w ogóle. Myślałem, że to taki kurwa dzieciak typowy, ale pisałem z nim chwilę i spoko, nawet ogarnięty gościu, znaczy jak chce, to jest ogarnięte, jak nie chce, to odpierdala syf. No ale i tak, no bo chciał ogólnie do naszej drużyny, ale znaczy ja w sumie byłem taki nawet na tak, ale był już kiedyś u nas i w sumie drużynka go tak połowa, znaczy no większość nie chce, a połowa tak ma obojętne, więc no nie wzięliśmy go. Trudno, może jak się poprawi, będzie tutaj grał fajnie i systematycznie, to go po prostu weźmiemy. Oczywiście, kurwa, musi ktoś napisać, ja pierdolę, <laughs> nara. <laughs> Dobra, to będzie koniec tego odcinka. I to jest właśnie nagrywanie na telefonie. No z jednej strony chujowo się nagrywa na telefonie, bo to ktoś ci może napisać albo ten, jak sobie nie włączysz, a z drugiej strony siedzę se kurwa wywalone kurwa w samochodzie, czekam i se kurwa pierdolę odcinek, nie? <laughs> Kurwa. <laughs> Dobra, na razie, cześć.